Cesarzowa Rosji Katarzyna Wielka uważała, że wielkie klejnoty są równie ważne co potężna i wielka armia. Caryca doskonale zdawała sobie sprawę z tego, jak ich blask oddziałuje na ludzi, dzięki czemu na swój sposób była mistrzynią kreacji wizerunku. Jedna z legend głosi, że przed wejściem na szczególnie trudne spotkania ze swoimi generałami zakładała dodatkowe szmaragdy, by wywrzeć wrażenie i wzbudzić szacunek. Druga opowieść dotyczy indyjskiego diamentu i rosyjskiego kochanka. Grigorij Orłow, jeden z faworytów cesarzowej, który pomógł jej pozbyć się męża i doprowadził do osadzenia na tronie, nabył w jej imieniu indyjski diament Golkonda, który był wówczas największym na świecie. Katarzyna, nie chcąc, by posądzono ją o niegospodarność i rozrzutność, namówiła kochanka, by kupił diament w jej imieniu i jej go podarował. Orłow, bo tak nazwano diament, jest dziś ozdobą cesarskiego berła i znajduje się w zbiorach Kremla. Dla Katarzyny Wielkiej biżuteria miała także znaczenie polityczne. Świadczyła o bogactwie Rosji i jej potędze, a jej zadaniem było olśniewać ambasadorów i zagranicznych gości. W czasach cesarzowej rosyjska biżuteria w porównaniu do francuskiej czy niemieckiej była znacznie bardziej obfita. Jeśli używano diamentów, musiały być ogromne. Podobnie rzecz miała się z innymi kamieniami szlachetnymi. Wystarczy spojrzeć na portrety carycy z epoki, by dojrzeć, jak rozbudowana i olśniewająca była jej biżuteria. Jak widać, nie ograniczano się wówczas do klejnotów noszonych jedynie na ciele, ale ich ogromne ilości wpinano w wyszukane, typowe dla epoki fryzury. Do czterech głównych dostawców biżuterii dostarczających swoje wyroby na dwór Katarzyny drugiej należeli Leopold Pfisterer, który podpisał sześcioletni kontrakt, ale pozostał w Petersburgu przez trzydzieści cztery lata, Jeremy Pausy z Genewy oraz jego rodak Louis Duval. Obaj byli odpowiedzialni za powstanie cesarskiej korony. Zarządzając ogromnymi przychodami i mając do dyspozycji olbrzymie bogactwo mineralne Uralu, nie było ograniczeń co do tego, na co mogła pozwolić sobie Katarzyna druga. Podczas rewolucji wiele z jej prywatnych klejnotów zaginęło. Zdarza się, że od czasu do czasu pojawiają się na aukcjach najbardziej znanych domów aukcyjnych. W dwa tysiące szesnastym roku na aukcji Sotheby's pojawił się niezwykły naszyjnik w kształcie ażurowej wstążki z kokardą, wysadzany dwudziestoma siedmioma diamentami w starym szlifie poduszkowym. Naszyjnik sprzedano za ponad pięć milionów dolarów. Według Sotheby's przetrwanie osiemnastowiecznego klejnotu tej klasy jest prawie niespotykane poza zbiorami królewskimi lub muzealnymi. Często tego typu biżuteria była przerabiana, aby dostosować ją do obecnie panującej mody.
Rosję za sprawą wielkiej księżnej Włodzimierzowej opuścił także olbrzymi stusiedmiokaratowy szmaragd, który został sprzedany Cartierowi w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku, a następnie trafił do kolekcji prywatnej. Niestety w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku kamień został oszlifowany do kształtu gruszki, by poprawić jego kolor i jasność. Wówczas trafił w ręce Johna Rockefellera i pozostał w rodzinie Rockefellerów aż do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku, kiedy to ponownie został sprzedany. E, szmaragd po raz kolejny ujrzał światło dzienne dwa lata temu, gdy w nowej brylantowej oprawie trafił na aukcję domu aukcyjnego Christie's, gdzie został sprzedany za sześć milionów dolarów. Zachęcam do obserwowania kanału.